Masa nadchodzących zmian, nowa aktualizacja, darmowe nagrody, a to wszystko i naprawdę jeszcze więcej w dzisiejszym filmie, także koniecznie oglądajcie go do końca, żeby nic z tego nie przegapić. Tak samo jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to zasubskrybujcie go wraz z dzwoneczkiem, a jeżeli wy nagle na swoje konto w Fortnite chcielibyście dostać tyle fałdolców, to zostawcie tu łapeczkę do góry i sprawdźmy, ile osób by tak chciało. A jeżeli wy będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod. I naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a teraz zapraszam do oglądania. Więc na samym początku przechodzimy do nadchodzących zmian. I jeżeli chodzi o takowe nadchodzące zmiany, to już niedługo w sklepie mogą pojawić się trzy nowe emotki z serii Ikon. Ponieważ po ostatnim update'cie 28.20 jeszcze w plikach gry mamy właśnie trzy pliki, które generalnie domieszczą się pod właśnie emotkę z serii Ikon. Także zobaczymy, czy rzeczywiście będą to akurat te emotki, ale osobiście wydaje mi się, że tak. Ponieważ no po ostatnim update'cie tych właśnie emotek z serii Ikon dostawaliśmy naprawdę wiele, więc tutaj wydaje mi się, że będzie podobnie. Przy okazji, moi drodzy, no to do gry najprawdopodobniej jeszcze nadejdą skiny z wojowniczych żółwi ninja. Jak się okazuje, no to w plikach gry mamy 5 sekcji pod właśnie żółwie ninja, ale jak się okazuje, no to jak dotąd zostały użyte tylko 4, co oznacza, że jeszcze może się pojawić jakiś nowy skinek, bądź też jakieś nowe przedmioty z wojowniczych żółwi ninja, ponieważ cały event jeszcze przypominam, że w grze będzie no prawie tydzień, także rzeczywiście coś takiego może się pojawić. Teraz, moi drodzy, przechodzimy do nowej aktualizacji 28.30 i tak, będzie to już ostatnia aktualizacja większa tego sezonu, no i właśnie ten update najprawdopodobniej pojawi się dopiero w czwartek, ale jest też jakaś możliwość, że pojawi się dnia dzisiejszego. W razie czego, no to postaram wam się dać info w przypiętym komentarzu, ponieważ obecnie nawet nie bawię w domu, jak ten film właśnie wlatuje. Natomiast czego możemy spodziewać się po takowej aktualizacji? Więc na samym początku mamy oczywiście tak zwane trzęsienia ziemi. Jak się okazuje z plików gry, no to trzęsienia ziemi mają pojawić się już po tym update'cie. No i oczywiście wszystkie te trzęsienia ziemi będą podbudowaniem pod nadchodzący sezon drugi w rozdziale 5 Fortnite'a. Tak samo, moi drodzy, poza trzęsieniami ziemi oczywiście otrzymamy nowe wyzwania tygodnia, następnie nowe skiny do plików gry, no i w tym na przykład może zostanie dodany właśnie ten skin z Wojowniczych Żółwi Ninja i ogólnie może też się pojawić na przykład starter pack na nadchodzący sezon drugi w rozdziale 5 Fortnite'a. Lecz to oczywiście nie jest wszystko, ponieważ otrzymamy nowy sezon Fortnite Festival i tak, obecny sezon Fortnite Festiwalu kończy się już dosłownie zaraz. No i oczywiście Możecie tutaj między innymi odblokować w ścieżce premium skina The Weeknda, no i ten skin już dosłownie zaraz będzie nie do zdobycia. Natomiast mamy też parę ciekawych darmowych nagród, takich jak na przykład Gwiezdny Błysk, czyli właśnie tak zwaną aurę. Przy okazji na sam koniec mamy bardzo fajną gitarkę, czyli bananowy jam, także póki jeszcze możecie, to to odbierzcie, no bo całość będzie do właśnie czwartku, więc naprawdę każdemu oczywiście polecam. Natomiast moi drodzy, jeśli chodzi jeszcze o ten update, to tak naprawdę jest to już ostatnia aktualizacja, która zaważy nam o tym, czy w tym sezonie będziemy mieli wydarzenie na żywo, czy też nie, ponieważ przypominam, że jest bardzo duży procent szans, że rzeczywiście takowe się odbędzie. No, ale no niestety musimy poczekać, aż ten update oczywiście wejdzie do gry. Tak samo również pewnie pojawi się, no myślę, że chociaż jedna nowa broń, ewentualnie na wyspę powróci broń, która już wcześniej była dostępna. No i jeśli chodzi jeszcze o ten update, no to tak naprawdę nie mam absolutnie pojęcia, co mogłoby się jeszcze z takich zmian pojawić, ponieważ głównie będzie to właśnie nowy sezon od trybu Fortnite Festival tak naprawdę. No i praktycznie już zakończenie właśnie tak zwanego tego całego karnetu z wojowniczymi żółwiami ninja. Więc póki jeszcze możecie, to sobie go odbierzcie, ponieważ na moment jak ten film wlatuje, to tak czy siak jest jeszcze jakiś tydzień, ale lepiej zrobić to szybciej niż później, no bo później jeszcze zapomnicie i będzie lekka lipa. Natomiast po tym update'cie również zostaną dodane nagrody FNCS-ów za dokładnie oglądanie. I tak, ostatnio otrzymaliśmy informację, że do zdobycia jest właśnie darmowe graffiti, ale no graffiti to taka trochę słabsza nagroda, no i reszta nagród zostanie właśnie ujawniona po tym update'cie, lecz my poznaliśmy nieco przedwcześnie plecak. I tak, taki oto plecak będziecie mogli zdobyć za oglądanie właśnie FNCS-ów, najprawdopodobniej właśnie finałów, które będą gdzieś w okresie 25-26 lutego. Także to akurat myślę, że jest bardzo dobra informacja i jak najbardziej każdemu polecam wtedy właśnie śledzić ogólnie no, przypięte komentarze, bo tylko tam będę mógł was właśnie update'ować o tych wszystkich nowościach. Po całym update'cie najprawdopodobniej dostaniemy też update z całą wielką górą, czyli tak zwanym wielkim lodowcem. Możliwe, że ten jeszcze bardziej się roztopi i już będziemy mieli pierwsze spojrzenie na coś nowego, co oczywiście nadchodzi na wyspę. No i jeśli chodzi jeszcze o właśnie darmowe nagrody, no to absolutnie nie mam pojęcia, czy w ostatnim update'cie tak naprawdę Fortnite nam czymś jeszcze zarzuci, ale no możliwe, że po zresetowaniu całego Fortnite Festiwalu gracze otrzymają jakiegoś rodzaju ścieżki jamowe na swoje konto i to tak naprawdę tyle, no bo niestety nie liczyłbym na coś większego w praktycznie ostatni update sezonu. Jest też jakiegoś rodzaju szansa, że Fortnite aktywuje nam nową akcję Odwróć Znajomego, Poleć Znajomego, czyli akcję, gdzie przez Dość spory czas musimy po prostu wbijać poziomy, robić questy i na sam koniec macie wtedy do odebrania darmowego skina, lecz czy to zostanie dodane w tym update'cie? No osobiście mi się nie wydaje, także no tak to właśnie wygląda. No ale byłoby naprawdę fajnie, jakby Fortnite wreszcie coś zrobiło ze skinem elitarnego archetypa, no bo ten tak naprawdę kisi się w plikach gry i dalej jest wpisany, że ma być za jakąś promocję, więc nadal nie wiemy w sumie, co z nim dokładnie. Może będzie on na przykład do zdobycia za darmo poprzez jakiś pakiet, gdzie trzeba będzie wbijać poziomy, tak jak już parę razy takie pakiety otrzymywaliśmy, no i na przykład nawet w właśnie sezonie OG takie otrzymaliśmy, więc kto wie, może rzeczywiście za coś takiego ten się pojawi, ale w przypiętym komentarzu głównie będę was informował o między innymi jakichś zmianach, które się pojawią, ale tak czy siak raczej ten update będzie w czwartek, więc no, w czwartek po prostu pod filmem, w który się pojawi w czwartek, tam będę wam dawał to całe info. No i oczywiście też mniej więcej postaram was się poinformować o właśnie tym, jak zdobyć te dropy z FNCS-ów, żeby każda osoba mogła sobie je na spokojnie odebrać. No i po aktualizacji również niektórzy gracze otrzymają rekompensatę, niektórzy w postaci właśnie 50 fałdolców. No i przy okazji niektórzy gracze też otrzymywali na swoje konto już w sumie nawet dość niedawno właśnie to, przez co się cały ten błąd wydarzył, czyli generalnie tą taką nową funkcję. Mowa tutaj o po prostu sklepie się pojawiły tak zwany dopalacz Star Trek, no i przy okazji właśnie eteryczności, co oznacza, że no generalnie niektórzy gracze w ogóle otrzymali ten właśnie Star Trekowy totalnie za darmo, co też jest akurat mega dziwne, ale no cóż, to już by było tak naprawdę na tyle, jeśli chodzi o ten materiał. Ja byłem Hexo i troszeczkę słabo, że nie ma nowych informacji, no i też ten film jest nagrywany na zapas, więc mam nadzieję, że w miarę zrozumiecie, ale oczywiście, moi drodzy, już niedługo wracamy, parę następnych filmów też jest nagranych na zapas, a jest to taki pierwszy już, wiecie, taki oficjalny, że tak to nazwę. I to by było na tyle. Widzimy się w kolejnych filmach i jeżeli obejrzeliście ten materiał do samego końca, no to w komentarzu możecie napisać aktualizacja. A ja postaram wam się przypiąć serduszko, bo czasami jak będę sobie chillował, no to oczywiście te serduszka poprzypinam jak najbardziej, także piszcie oczywiście w komentarzu aktualizacja, a ja się z wami żegnam. Wszystkiego dobrego dla was, piąteczka i cześć!